Nie wierzę, że znowu to zrobili. To już trzeci raz. Gdy pojawił się Alan, miałem nadzieję, że w końcu dadzą mi spokój. Niestety, zostałem sprzedany. Teraz inna firma postanowiła znów zabawić się moim kosztem. Tym razem jednak nie zamierzam pozostać bierny. Uderzę ich tam, gdzie boli najbardziej. Średnią ocen na Metacritic. Postanowiłem jednak najpierw dać Rockstarowi szansę. Może ich produkcja ma do zaoferowania coś więcej niż tylko moje nazwisko w tytule. Jeśli nie, to może chociaż dowiem się, dlaczego pozbawili mnie włosów. Zanim zacznę, muszę jednak wprowadzić się w klimat. Teraz jestem gotowy. Na razie nie jest źle, przynajmniej zachowali główny motyw muzyczny.
This place is great, really comfortable. I'm
Halo, chcę już grać.
definitely more my style than Panama, or if I'm honest, I just got kind of bored of boozing. I mean, once in a while, but not all the time.
Czy ja naprawdę tyle piję?
You're right. It wasn't doing me any favors.
Nie mogę uwierzyć w to, co dzieje się na ekranie.
Maybe I'd lost my self-respect, but it's back.
Minęło już 5 minut, a ja wciąż jeszcze nie gram. No, nareszcie gram.
It was time to choose, a nasty fall or a bullet to the head.
Heh, to było łatwe. Szybciej wstawaj, kurwa.
That was the boss lady, only this time she wasn't calling for more liquor in her cocktail.
Dobra, co teraz? Czemu zwalniasz? Co ma być? Gears of War?
At that moment, I was kind of glad for the pharmaceutical industry's grip on the developing world.
Muszę przyznać, że to było całkiem efektowne.
Ej, ta gra jest całkiem fajna. Cholera, czy ja właśnie powiedziałem to na głos? Muszę przyznać, że zaskoczyła mnie ta produkcja. Spodziewałem się, że będzie to po prostu zwykła strzelanka, eksploatująca popularność serii gier z moim nazwiskiem w tytule. Pomyliłem się. Owszem, przydługie filmiki zamiast ekranów ładowania czasem denerwują. Podobnie jak i efekt rozdwajającego się obrazu pojawiający się średnio co 10 sekund. To wszystko jednak przestaje mieć znaczenie, gdy zaczniemy strzelać. Świetna animacja ruchów i bardzo precyzyjne sterowanie sprawiły, że strzelanie pozostawało satysfakcjonujące aż do ostatniej minuty gry. Nazywam się Max Payne i Max Payne 3 to moja ulubiona gra.